Попробуй представить летний знойный день, солнце в зените.
Spróbuj wyobrazić sobie gorący letni dzień. Słońce jest w zenicie, ty idziesz ulicą, życie wokół toczy się pełną parą, przechodnie się gdzieś spieszą, gdzieś słychać klakson, gra muzyka, wydaje się, że wszyscy wokół są zajęci swoimi sprawami, pogrążeni w wirze wydarzeń i tylko ty czujesz, że między tobą a tym światem jest przepaść.
Ты идешь по улице, вокруг кипит жизнь, спешат прохожие, сигналят машины, где-то играет музыка. Кажется, все вокруг заняты своими делами, погружены в водоворот событий. И только ты чувствуешь, что между тобой и этим миром пропасть.
Czy znasz to uczucie?
Знакомо ли тебе это ощущение?
Uczucie samotności pośród hałaśliwego tłumu.
Ощущение одиночества посреди шумной толпы.
Samotność. Ona może być przytłaczająca jak kamień na sercu, ale co jeśli to nie jest ciężar, lecz kompas?
Одиночество, оно может быть гнетущим, словно камень на сердце. Но что, если это не просто тяжесть, а компас?
Znak wskazujący specjalną ścieżkę przygotowaną tylko dla ciebie.
Знак, указывающий на особый путь, уготованный лишь тебе.
To nie jest typowe zamknięcie w sobie lub nieśmiałość.
Это не простая замкнутость или робость.
To jest zew, wołanie samego Wszechświata mówiące o wielkiej misji.
Это зов, шепот самой Вселенной, говорящий о великой миссии.
Ta ścieżka nie jest dla wszystkich.
Путь этот не для всех. Идти по нему придется в одиночку.
Przejść ją będzie trzeba samemu. Twoja energia, twoja głębia ducha to latarnia, której wielu nie może zrozumieć.
Твоя энергия, глубина духа – это маяк, который многим не дано понять.
Ale nie jest to wada, lecz przywilej, ponieważ jasne światło często oślepia, odsłaniając prawdę, której wielu woli nie zauważać.
Но это не недостаток, а привилегия. Ведь яркий свет часто слепит, обнажая правду, которую многие предпочитают не замечать.
W tym filmie uchylimy zasłonę tajemnicy samotności wyjątkowych ludzi, ludzi wybranych, którzy być może tak jak ty często czują się niezrozumiani.
В этом видео мы откроем завесу тайны одиночества особенных людей, избранных, тех, кто, возможно, как и ты, часто ощущает себя непонятным.
Ale to nie jest brak miłości, lecz potrzeba samotności dla głębokiego wewnętrznego wzrostu, dla zjednoczenia z czymś większym.
Но это не отсутствие любви, а необходимость уединения для глубокого внутреннего роста, для единения с чем-то большим.
Twoje odosobnienie to czas uzdrowienia, poznania siebie, przygotowania do czegoś wspaniałego.
Твое одиночество – это время исцеления, познания себя, подготовки к чему-то грандиозному.
Jeśli czujesz się obcym na tym świecie, jeśli czujesz, że nie jesteś we właściwym dla siebie miejscu, to jest to wideo dla ciebie.
Если ты чувствовал себя чужим в этом мире, не на своем месте, это видео для тебя.
Przyjrzyjmy się siedmiu powodom, dla których tak się dzieje i zrozumiemy, jak to kształtuje ciebie jako osobowość.
Мы разберем семь причин, почему так происходит, и поймем, как это формирует тебя как личность.
Jest to szansa, aby stać się tym, kim powinieneś być i spełnić swoje przeznaczenie.
Это шанс стать тем, кем ты должен быть, и исполнить свое предназначение.
Pierwszą i być może jedną z głównych przyczyn samotności wybrańców jest brak wsparcia.
Одна из главных причин одиночества избранных – недостаток поддержки.
Duchowa i emocjonalna głębia tych ludzi jest dla większości niezrozumiała.
Духовная и эмоциональная глубина этих людей непостижима для большинства.
Ich wewnętrzny świat jest skarbnicą mądrości i intuicji, co czyni ich wyjątkowymi, ale jednocześnie niezrozumianymi w oczach innych.
Их внутренний мир – кладезь мудрости и интуиции, что делает их особенными, но в то же время непонятыми в глазах других. Они готовы вдохновлять и помогать, но получить ответную поддержку им бывает непросто.
Oni są gotowi inspirować i pomagać, ale otrzymanie wsparcia w zamian bywa dla nich trudne.
Избранным жизненно необходима глубокая внутренняя работа, чтобы черпать силу и мотивацию.
Wybrani potrzebują głębokiej pracy wewnętrznej, aby czerpać siłę i motywację. Niestety niewielu ludzi jest w stanie zapewnić im taki poziom zrozumienia i wsparcia.
Увы, мало кто способен дать им такой уровень понимания и поддержки. Их Уникальность требует особого подхода, которого часто не хватает окружающим.
Ich wyjątkowość wymaga specjalnego podejścia, którego często brakuje ludziom z otoczenia.
Отсюда чувство изоляции, несмотря на внешний успех.
Stąd poczucie izolacji pomimo zewnętrznych sukcesów.
Они могут быть душой компании, но в глубине души чувствуют себя одинокими, не встречая той глубины поддержки, которую щедро дарят сами.
Oni potrafią być duszą towarzystwa, jednak w głębi duszy czują się osamotnieni, nie spotykając się z głębią wsparcia, jakiego hojnie udzielają sami.
Чем больше избранные помогают другим, тем парадоксальнее складывается ситуация.
Im bardziej wybrani pomagają innym, tym bardziej paradoksalna staje się sytuacja.
Они получают все меньше взамен.
Otrzymują coraz mniej w zamian.
Их внутренняя сила и способность вдохновлять воспринимаются как данность, что лишь усиливает их одиночество.
Ich wewnętrzna moc i zdolności do inspirowania przyjmowane są jako oczywistość, co tylko zwiększa ich samotność.
Но именно эта потребность в поддержке и понимании заставляет их обращаться к собственной внутренней силе и искать родственные души, способные дать им то, в чем они нуждаются.
Ale to właśnie ta potrzeba wsparcia i zrozumienia sprawia, że zwracają się ku własnej wewnętrznej sile i szukają pokrewnych dusz, które mogą dać im to, czego potrzebują. Poszukiwanie podobnie myślących duchowych sojuszników pomaga im poradzić sobie z poczuciem izolacji i znaleźć równowagę.
Поиск единомышленников, духовных союзников – вот что помогает им справляться с чувством изоляции и обретать равновесие.
Wybrani wiedzą, że prawdziwe wsparcie przychodzi od tych, którzy są w stanie ich zrozumieć na głębokim poziomie i podzielać ich wartości oraz poglądy.
Избранные знают, настоящая поддержка исходит от тех, кто способен понять их на глубинном уровне, разделить их ценности и взгляды.
I w tych poszukiwaniach rozwijają oni wewnętrzną moc i samowystarczalność.
И в этом поиске они развивают внутреннюю силу, самодостаточность. Они осознают уникальность своего пути, требующего особого понимания, которое могут дать лишь те, кто тоже идет по пути духовного роста.
Oni zdają sobie sprawę z wyjątkowości swojej drogi, która wymaga szczególnego zrozumienia, zrozumienia, które mogą dać wyłącznie ci, którzy również podążają ścieżką duchowego wzrostu.
Это укрепляет их связь с собой и Вселенной, дает утешение и силу в собственной внутренней мудрости.
To wzmacnia ich połączenie ze sobą i wszechświatem, dając im pociechę i siłę w ich własnej wewnętrznej mądrości.
Вторая причина одиночества избранных – высокие стандарты.
Drugim powodem samotności wybrańców są wysokie standardy.
Их энергетика и вибрации настолько сильны, что партнер должен быть с ними на одной волне, чтобы отношения сложились гармонично.
Ich energia i wibracje są na tyle silne, że partner musi nadawać z nimi na tych samych falach, aby związek rozwijał się harmonijnie.
Это не прихоть, а необходимость для сохранения внутреннего равновесия.
To nie jest kaprys, ale konieczność utrzymania wewnętrznej równowagi. Wybrani nie mogą zadowolić się powierzchownymi relacjami z tymi, którzy nie podzielają ich duchowej i emocjonalnej głębi.
Избранные не могут довольствоваться поверхностными отношениями с теми, кто не разделяет их духовную и эмоциональную глубину. Они стремятся к подлинной близости, где есть взаимопонимание и поддержка на самом глубоком уровне.
Oni dążą do prawdziwej bliskości, gdzie istnieje wzajemne zrozumienie i wsparcie na najgłębszym poziomie.
Поверхностные связи не только не удовлетворяют их, но и вызывают чувство неудовлетворенности и разочарования.
Powierzchowne więzi nie tylko ich nie satysfakcjonują, ale także powodują uczucie niezadowolenia i rozczarowania.
Поиск истинной совместимости – дело не быстрое, он требует времени и терпения.
Znalezienie prawdziwej zgodności nie jest procesem szybkim. Potrzeba na niego czasu i cierpliwości.
Найти человека, который разделяет твои ценности и духовные устремления, задача не из легких.
Znalezienie człowieka, który podziela twoje wartości i duchowe aspiracje, nie jest łatwym zadaniem, ale wybrani nie marnują czasu.
Но избранные не теряют времени зря. Они
Koncentrują się oni na swoim rozwoju, przygotowując się do tej relacji, która przyniesie harmonię.
Готовясь к тем отношениям, которые принесут гармонию. Это время самопознания, работы над собой, укрепления связи со Вселенной.
To czas samopoznania, pracy nad sobą, wzmacniania połączeń ze wszechświatem. Medytacja, praktyki duchowe, głębokie spojrzenie w głąb siebie, wszystko to pomaga wybrańcom lepiej zrozumieć siebie, swoje potrzeby i określić, jakiego towarzysza chcą mieć u swojego boku.
Медитация, духовные практики, глубокий взгляд внутрь себя – все это помогает избранным лучше понять себя, свои потребности, определить, какого партнера они хотят видеть рядом.
Wszak, aby zbudować harmonijne relacje, trzeba najpierw znaleźć wewnętrzną harmonię.
Ведь чтобы построить гармоничные отношения, нужно сначала обрести внутреннюю гармонию.
Dlatego właśnie nie tracą oni czasu na powierzchowne relacje, rozumiejąc, że lepiej być samemu niż z kimś, kto nie jest w stanie docenić ich głębi.
Именно поэтому они не размениваются на поверхностные связи, понимая, что лучше быть одному, чем с тем, кто не способен оценить их глубину. Это позволяет им сохранить свою энергию и направить ее на то, что действительно важно.
Dzięki temu oszczędzają energię i skupiają się na tym, co naprawdę ważne. Trzecią przyczyną samotności wybranych jest potrzeba wewnętrznego uzdrowienia.
Третья причина одиночества избранных кроется в необходимости внутреннего исцеления.
Ścieżka wybrańca jest często drogą człowieka, który nosi w sobie głębokie rany przeszłości, dziecięce traumy.
Путь избранного – это часто путь человека, несущего в себе глубокие раны прошлого, детские травмы.
Te rany często zmieniają się w blokady emocjonalne, które uniemożliwiają budowanie bliskich, pełnych zaufania relacji.
Эти раны превращаются в эмоциональные блоки, которые мешают строить близкие, доверительные отношения. Эмоциональные шрамы, скрытые в подсознании, влияют на то, как мы воспринимаем мир и ведем себя с людьми.
Emocjonalne blizny ukryte w podświadomości mają wpływ na to, jak postrzegamy świat i jak postępujemy z ludźmi. Duchowe przebudzenie często pogłębia stare rany, wydobywając na powierzchnię wspomnienia wymagające uzdrowienia.
Духовное пробуждение часто обостряет старые раны, вынося на поверхность воспоминания, которые требуют исцеления. Эти воспоминания могут возникать неожиданно, вызывая бурные эмоции.
Wspomnienia te mogą pojawić się niespodziewanie i wywoływać ból oraz intensywne emocje.
Избранные должны принять это как часть своего пути, понимая, что без исцеления невозможен дальнейший рост.
Wybrani muszą zaakceptować to jako część swojej ścieżki, rozumiejąc, że bez uzdrowienia dalszy rozwój jest niemożliwy. Samotność w tym przypadku nie jest przekleństwem, ale okazją do głębokiej introspekcji, możliwością przekształcenia starych ran w źródło mądrości i mocy.
Одиночество в данном случае не проклятие, а возможность. Возможность для глубокого самоанализа, возможность превратить старые раны в источник мудрости и силы.
Będąc w samotności, wybrani mogą bez lęku zanurzyć się w świat swoich emocji, zbadać przyczyny wewnętrznych blokad i pracować nad ich przezwyciężeniem.
В уединении избранные могут бесстрашно погрузиться в мир своих эмоций, исследовать причины внутренних блоков и работать над их преодолением.
To czas głębokiej pracy wewnętrznej, której nikt i nic nie rozprasza.
Это время глубокой внутренней работы, которую никто и ничто не отвлекает.
Czas, aby całkowicie skupić się na sobie, na swoim uzdrowieniu i rozwoju.
Время, когда можно полностью сосредоточиться на себе, на своем исцелении и развитии.
To prawda, ta droga nie jest łatwa, wymaga odwagi i świadomości, ale wybrani muszą pamiętać, że uzdrowienie to nie tylko wyzwolenie od bólu, to także szansa, aby zamienić go w źródło siły i mądrości.
Да, этот путь непрост. Он требует смелости и осознанности. Но избранные должны помнить, исцеление – это не только освобождение от боли, это еще и возможность превратить ее в источник силы и мудрости.
Pokonując wewnętrzne rany, stają się oni silniejsi, odporniejsi i bardziej świadomi, co ostatecznie pomaga im budować głębsze i bardziej znaczące relacje.
Преодолевая внутренние раны, они становятся сильнее, устойчивее, осознаннее, что в итоге помогает им строить более глубокие и значимые отношения.
Uzdrowienie otwiera drogę do prawdziwej wolności emocjonalnej i duchowej.
Исцеление открывает путь к истинной свободе, эмоциональной и духовной.
Wybrani uczą się przebaczać sobie i innym, uwalniając się od ciężaru przeszłości.
Избранные учатся прощать себя и других, освобождаясь от
To pozwala im spojrzeć na świat w nowy sposób ze zrozumieniem, współczuciem i miłością.
Это позволяет им видеть мир по-новому, пониманием, состраданием и любовью.
Czwartym powodem samotności wybrańców jest brak równowagi energetycznej.
Четвертая причина одиночества избранных – энергетический дисбаланс.
Ich wewnętrzne światło, ich energia przyciąga do siebie ludzi jak ćmy do płomienia, ale nie każdy, kto zbliża się do tego światła, znajduje się z nimi w rezonansie.
Их внутренний свет, их энергия притягивает к себе людей, словно мотыльков на огонь. Но не все, кто приближается к этому свету, находятся с ними в резонансе, что создает энергетический дисбаланс и приводит к истощению.
To powoduje brak równowagi energetycznej i prowadzi do wyczerpania. Kiedy wokół ciebie ciągle tłoczą się ludzie, którzy nie są na tym samym poziomie energii, to jest to męczące i destrukcyjne, a nawet najbliższa rodzina, przyjaciele i bliscy mogą okazać się wampirami energetycznymi.
Когда вокруг тебя постоянно толпятся люди, не находящиеся с тобой на одном энергетическом уровне, это утомляет и разрушает. Причем энергетическими вампирами могут оказаться даже близкие – семья, друзья, любимые.
Oni nieświadomie żywią się twoją energią, nie dając nic w zamian, a ty zaczynasz czuć się wyczerpany, jak bateria, która wyczerpała cały swój ładunek.
Несознательно они подпитываются твоей энергией, не давая ничего взамен. И ты начинаешь чувствовать себя истощенным, словно батарейка, из которой выпили весь заряд.
Ten ciągły odpływ energii uniemożliwia wybranym tworzenie głębokich, trwałych połączeń.
Этот постоянный отток энергии мешает избранным создавать глубокие прочные связи.
Czują oni, że ich siły wyczerpują się i nie są w stanie w pełni wykorzystać swojego potencjału.
Они чувствуют, как их силы истощаются, и они не могут полностью раскрыть свой потенциал. Им необходимо найти человека, который может внести свой вклад в энергетический баланс, поддерживая их на духовном и эмоциональном уровне.
Oni muszą znaleźć kogoś, kto może przyczynić się do równowagi energetycznej, wspierając ich na poziomie duchowym i emocjonalnym.
Это непростая задача.
Nie jest to łatwe zadanie. Wybrańcy wybierają samotność zamiast związku, który nie odżywia ich w należyty sposób.
Избранные выбирают одиночество, чем отношения, которые не питают их должным образом. Это осознанный выбор, направленный на сохранение внутреннего покоя и гармонии в процессе поиска истинных отношений.
To świadomy wybór mający na celu zachowanie wewnętrznego spokoju i harmonii w procesie poszukiwania prawdziwych relacji.
Избранные учатся устанавливать границы, понимая, кого они хотят видеть в своем окружении.
Wybrańcy uczą się wyznaczać granice, rozumiejąc, kogo chcą widzieć w swoim kręgu. Rozumieją oni, że wysokiej jakości relacje wymagają wzajemności i szacunku dla ich wyjątkowości i potrzeb energetycznych.
Они понимают, что качественные отношения требуют взаимности и уважения к их уникальности и энергетическим потребностям.
Tylko w ten sposób mogą stworzyć połączenia, które nie tylko ich wspierają, ale także pomagają im wzrastać i rozwijać się.
Только так они могут создавать связи, которые не только поддерживают их, но и помогают им расти и развиваться. Это позволяет им избегать токсичных отношений и искать гармонию и баланс в своей жизни.
Dzięki temu unikają toksycznych relacji i poszukują harmonii oraz równowagi w swoim życiu. Wybrani wiedzą, że samotność nie jest słabością, ale szansą na rozwój duchowy i wzmocnienie sił energetycznych.
Избранные знают, что одиночество – это не слабость, а возможность для духовного роста и укрепления своей энергетической силы.
Piątą przyczyną samotności wybranych jest ich głębia i mądrość.
Пятая причина одиночества избранных – их глубина и мудрость.
Te cechy mogą być onieśmielające dla tych, którzy nie osiągnęli jeszcze tego poziomu świadomości.
Эти качества могут пугать тех, кто еще не достиг такого уровня осознания.
Zdolność wybrańców do zaglądania za maskę wyglądu i rozumienia prawdziwych motywów ludzi czyni ich wyjątkowymi, a czasem nawet przerażającymi.
Способность избранных видеть за маской внешности, понимать истинные мотивы людей делает их уникальными, а иногда даже устрашающими.
Oni widzą to, co jest ukryte przed oczami większości.
Они видят то, что скрыто от глаз большинства, чувствуют энергии, которые остаются незамеченными для других.
Czują energie, które pozostają niezauważone przez innych. Ich pragnienie głębokiego zrozumienia może wydawać się innym przesadne.
Их стремление к глубокому пониманию может показаться чрезмерным для окружающих.
Wielu ludzi nie jest gotowych lub chętnych do zaangażowania się w tak głębokie myślenie.
Многие не готовы или не желают погружаться в такие глубокие размышления.
Bardziej komfortowo czują się na powierzchni, gdzie wszystko wydaje się prostsze i bardziej przewidywalne.
Им комфортнее оставаться на поверхности, где все кажется более простым и предсказуемым.
Często skutkuje to izolacją wybranych, niemożnością znalezienia tych, którzy zechcą podzielić z nimi poziom świadomości i pragnienie prawdy.
Это часто приводит к тому, что избранные оказываются в изоляции, не находя тех, кто готов разделить с ними уровень их осознания и стремления к истине.
Głębia duszy wybrańca sprawia, że jego droga jest wyjątkowa i trudna.
Глубина души избранного делает их путь уникальным и непростым.
Oni mogą pozostawać niezrozumiani, a czasem mogą wręcz spotkać się ze sprzeciwem, co prowadzi do poczucia samotności.
Их могут не понимать, а иногда даже противостоять им, что приводит к чувству одиночества. Но именно эта глубина помогает им достигать вершины духовного развития.
Ale to właśnie ta głębia pomaga im osiągnąć wyżyny rozwoju duchowego, dlatego tak ważne jest dla nich znalezienie ludzi równie głębokich i świadomych, aby stworzyć znaczące i wspierające relacje.
Поэтому так важно для них найти людей, таких же глубоких и осознанных, чтобы создавать значимые и поддерживающие отношения. Это не только удовлетворяет их эмоциональные и духовные потребности, но и помогает чувствовать себя понятыми и принятыми.
To nie tylko zaspokaja ich potrzeby emocjonalne i duchowe, ale także pomaga im czuć się rozumianymi i akceptowanymi. Szóstym powodem samotności wybrańców jest przygotowanie do wielkiego celu.
Шестая причина одиночества избранных – подготовка к великой цели. Став избранным, ты получаешь от Вселенной некое предназначение.
Stając się wybrańcem, otrzymujesz od wszechświata określony cel. Może to być związane z rozwojem duchowym, rozwojem osobistym lub jakąś ważną misją, którą musisz wypełnić.
Это может быть связано с духовным развитием, личным ростом или какой-то важной миссией, которую тебе нужно выполнить.
Przygotowanie do osiągnięcia tego celu często obejmuje okresy izolacji, podczas których jesteś kształtowany i udoskonalany, aby przygotować się na swoje przeznaczenie.
Подготовка к этой цели часто включает в себя периоды изоляции, когда ты формируешься, совершенствуешься, чтобы стать готовым к судьбе.
Samotność w takich przypadkach nie jest bynajmniej przypadkowa.
Одиночество в таких случаях ни в коем случае не случайно.
To świadomy i niezbędny etap twojego rozwoju.
Это осознанный и необходимый этап твоего роста.
W tym okresie możesz rozwinąć specjalne połączenie z siłami wyższymi, otrzymasz duchowy wgląd i znajdziesz odpowiedzi na ważne pytania.
В этот период у тебя может появиться особая связь с высшими силами, ты получишь духовное озарение, найдешь ответы на важные вопросы.
Samotność pozwala skupić się na samorozwoju, przygotować się na nowy rozdział w życiu, a także zyskać niezależność emocjonalną.
Одиночество позволяет сосредоточиться на саморазвитии, подготовиться к новой главе жизни, а также обрести эмоциональную независимость.
Wybrani rozumieją, że nie stoją w miejscu.
Избранные понимают, что не стоят на месте.
Ich samotność nie jest karą, ale szansą na głębokie samopoznanie i rozwój.
Их одиночество – это не наказание, а возможность для глубокого самопознания и развития.
W tym czasie wybrani mogą lepiej poznać siebie, zgłębić swoje możliwości i pogłębić swoje praktyki duchowe.
В это время избранные могут лучше узнать себя, исследовать свои способности, углубить свои духовные практики.
Okresy izolacji czynią ich silniejszymi, bardziej odpornymi i gotowymi do wypełnienia swojej wielkiej misji.
Периоды изоляции делают их сильнее, устойчивее, готовыми к выполнению своей великой миссии. Одиночество также дает возможность развивать новые навыки и совершенствовать существующие.
Samotność daje także możliwość rozwijania nowych umiejętności i doskonalenia istniejących.
zagłębiania się w medytację, studiowania tekstów duchowych i opanowania innych praktyk, które wzmacniają ich duchowe i emocjonalne podstawy.
Медитацию, изучить духовные тексты, овладеть другими практиками, укрепляющими их духовные и эмоциональные основы.
Wybrani mogą wykorzystać ten czas na rozwinięcie tych cech, które czynią ich bardziej zdolnymi do wypełniania swojej misji i służenia innym.
Избранные могут использовать это время, чтобы развить те качества, которые сделают их более способными выполнять свою миссию и служить другим.
Samotność przyczynia się także do osiągnięcia niezależności emocjonalnej.
Одиночество также способствует достижению эмоциональной независимости.
Uczą się oni odnajdywać w sobie siłę, odnajdywać wewnętrzny spokój, niezależny od warunków zewnętrznych.
Они учатся находить силу внутри себя, обретать внутренний покой, который не зависит от внешних условий.
Pomaga im to zachować moc i pewność siebie pomimo wszelkich przeszkód.
Это помогает им оставаться сильными и уверенными, несмотря на все препятствия.
Przygotowanie do wielkiego celu oznacza także uświadomienie i zaakceptowanie swojej wyjątkowej roli w świecie.
Подготовка к великой цели также означает осознание и принятие своей уникальной роли в мире.
Wybrani rozumieją, że mają ważną misję i są gotowi wziąć na siebie tę odpowiedzialność.
Избранные понимают, что на них возложена важная миссия, и готовы взять на себя эту ответственность.
Zdają sobie sprawę, że ich droga może nie być łatwa, ale z determinacją idą do przodu, wiedząc, że każdy krok przybliża ich do wypełnienia swojego przeznaczenia.
Они осознают, что их путь может быть непростым, но они решительно идут вперед, зная, что каждый шаг приближает их к исполнению своего предназначения.
Siódma przyczyna samotności wybrańców wiąże się z głębokimi ranami z przeszłości.
Седьмая причина одиночества избранных связана с глубокими ранами из прошлого.
Przeszłe traumy i cierpienia emocjonalne pozostawiły trwałe blizny na ich duszy.
Прошлые травмы и эмоциональные страдания оставили на душе незаживающие шрамы.
Może to być wynikiem bolesnych relacji, konfliktów rodzinnych lub innych trudności życiowych, które pozostawiły głęboki ślad.
Это может быть результатом болезненных отношений, семейных конфликтов или других жизненных трудностей, оставивших глубокий след.
Rany te mogą rodzić nieufność i samoobronę, prowadząc wybranych do unikania potencjalnych rozczarowań.
Эти раны могут порождать недоверие и стремление защитить себя, побуждая избранных избегать потенциальных разочарований.
Gojenie takich ran jest procesem długim i pracochłonnym.
Исцеление таких ран – долгий и трудоемкий процесс.
Traumy emocjonalne nie znikają bez śladu i mogą ponownie się nasilić, wymagając uwagi i osobistej pracy.
Эмоциональные травмы не исчезают без следа и могут снова обостряться, требуя внимания и личной работы.
Samotność zapewnia niezbędną przestrzeń do pracy nad sobą, ale ten czas jest wypełniony wrażliwością i introspekcją.
Одиночество предоставляет необходимое пространство для этой работы над собой, но это время наполнено уязвимостью и самоанализом.
Wybrańcy często stają przed koniecznością przeprowadzenia głębokiej introspekcji, zmierzenia się ze swoimi lękami i bolesnymi doświadczeniami.
Избранные часто оказываются перед необходимостью провести глубокий самоанализ, столкнуться со своими страхами и болезненными переживаниями.
W tym okresie wybrańcy uczą się akceptować swoje rany i zmieniać je w źródło siły.
В этот период избранные учатся признавать свои раны и превращать их в источник силы. Исцеление прошлых травм – необходимое условие для привлечения партнера, способного понять и уважать их эмоциональную глубину.
Uzdrowienie przeszłych traum jest niezbędne, aby przyciągnąć takiego towarzysza życia, który potrafi zrozumieć i szanować ich głębię emocjonalną.
Поверхностное исцеление или отношения не удовлетворят их глубокие потребности.
Powierzchowne uzdrowienie lub relacje nie zaspokoją ich głębokich potrzeb.
Избранные понимают, что исцеление – это не одномоментный акт, а длительное, иногда непростое путешествие вглубь себя, к внутреннему миру и гармонии.
Wybrani rozumieją, że uzdrowienie nie jest jednorazowym aktem, ale długą, czasem trudną podróżą w głąb siebie, do wewnętrznego spokoju i harmonii. Oni zdają sobie sprawę, że aby zbudować zdrowe relacje, muszą najpierw przywrócić spokój ducha.
Они осознают, что для построения здоровых отношений нужно сначала восстановить душевное равновесие.
Proces ten obejmuje przebaczenie, odpuszczenie przeszłości i zaakceptowanie siebie takim, jakim jesteś, Samotność daje im siłę i mądrość, pomaga im stawić czoła wyzwaniom życia i szukać dróg do uzdrowienia.
Этот процесс включает в себя прощение, освобождение от прошлого, принятие себя Одиночество дает им силу и мудрость, помогая справиться с жизненными вызовами, искать пути к исцелению.
Może to być czas pełen wyzwań, ale może to być także czas głębokiego samopoznania i rozwoju osobistego.
Это время может быть непростым, но также и временем глубокого самопознания, личного роста.
Wybrani uczą się ufać sobie i swojej wewnętrznej mocy, co pomaga im przyciągnąć do swojego życia ludzi, którzy ich rozumieją i wspierają.
Избранные учатся доверять себе, своей внутренней силе, что помогает привлекать в свою жизнь людей, которые понимают их и поддерживают.
Wybrańcy często muszą mierzyć się z trudnościami w rozpoznaniu swojej wyjątkowości i odmienności od innych.
Избранным часто приходится сталкиваться с трудностями в признании своей уникальности и отличия от других.
Ich osobliwość objawia się w myślach, działaniach i poglądach na świat, które mogą powodować poczucie izolacji i samotności w społeczeństwie, w którym panują pewne normy i standardy.
Их особенность проявляется в мыслях, поступках и взглядах на мир, что может породить чувство изоляции и одиночества в обществе, где царят определенные нормы и стандарты.
Bycie innym niż wszyscy może być niełatwe i nie zawsze spotykać się ze zrozumieniem.
Быть не таким, как все, может быть непросто и не всегда встречается с пониманием.
Akceptacja siebie oznacza znalezienie wewnętrznej siły i pewności siebie.
Принять себя значит обрести внутреннюю силу и уверенность.
Wybrańcy często doświadczają wewnętrznego konfliktu pomiędzy pragnieniem społecznego uznania a chęcią pozostania wiernymi swojemu prawdziwemu ja.
Избранные зачастую испытывают внутренний конфликт между стремлением к социальному признанию и желанием остаться верным своей подлинной сущности.
To napięcie może prowadzić do okresów pogrążania się w sobie i wątpliwości, podczas których samotność staje się integralną częścią tego procesu.
Это напряжение может привести к периодам самоанализа и сомнений, когда одиночество становится неотъемлемой частью процесса.
We współczesnym społeczeństwie panuje zwyczaj przestrzegania pewnych zasad, a wybrańcy, którzy je przekraczają, często spotykają się z niezrozumieniem i odrzuceniem, a jednak to właśnie ich odmienność czyni ich wyjątkowymi i pozwala wnieść wyjątkowy wkład w świat.
В современном обществе принято следовать определенным правилам, и избранные, выходящие за их пределы, часто встречаются с непониманием и отторжением. Но именно их отличие делает их выдающимися и позволяет внести неповторимый вклад в мир. Одиночество зачастую является результатом дилеммы между стремлением быть принятым и желанием оставаться верным себе.
Samotność jest często wynikiem dylematu pomiędzy pragnieniem bycia akceptowanym a pragnieniem pozostania wiernym sobie.
Поиск людей с похожим мышлением помогает преодолеть изоляцию и укрепляет уверенность в своей миссии.
Znalezienie ludzi o podobnych poglądach pomaga przezwyciężyć izolację i buduje wiarę w swoją misję. Znalezienie ludzi o podobnych poglądach znacznie upraszcza ścieżkę wybranych.
Обнаружение единомышленников значительно упрощает путь избранных.
Ci ludzie tworzą wspierającą społeczność, w której można być sobą bez obawy przed oceną.
Такие люди создают поддерживающее сообщество, где можно быть собой без боязни осуждения.
Zaakceptowanie własnej wyjątkowości wymaga głębokiej samoświadomości i wzmocnienia wewnętrznej mocy.
Принятие собственной уникальности требует глубокого самоосознания и укрепления внутренней силы.
Wybrani uczą się postrzegać swoją wyjątkowość nie jako wadę, ale jako cenny dar, który mogą wykorzystać do osiągnięcia swoich celów i wypełnienia swojej wielkiej misji.
Избранные учатся видеть свою уникальность не как недостаток, а как ценный дар, который могут использовать для достижения целей и выполнения своей великой миссии.
Pomaga im to pozostawać oddanymi swojej pracy i znajdowania prawdziwej satysfakcji ze swojej szczególnej roli w świecie.
Это помогает им оставаться преданными своему делу и находить истинное удовлетворение в своей особенной роли в мире.
Samotność to nie tylko pustka, ale szczególna przestrzeń, w której rodzi się siła i mądrość wybranych.
Одиночество не просто пустота, а особое пространство, где рождается сила и мудрость избранных.
To nie jest ciężarem, ale okazją do spojrzenia w głąb siebie, odkrycia swojej wyjątkowości, przyjęcia swojej misji.
Это не обременение, а возможность заглянуть вглубь себя, открыть свою уникальность.
W samotności rodzi się prawdziwa samoświadomość, duchowe przebudzenie.
Принять свою миссию. В одиночестве рождается истинное самопознание, духовное пробуждение.
Każda przeszkoda, każda trudność na drodze wybranych jest krokiem w kierunku ich wielkiego celu.
Каждая преграда, каждая трудность на пути избранных – это шаг в сторону их великой цели.
Uczą się widzieć światło nawet w najciemniejszych chwilach.
Они учатся видеть свет даже в самых темных моментах, находить силу внутри себя.
Uczą się odnajdywać w sobie siłę. Ich ścieżka nie jest łatwa, ale pełna znaczenia i celu.
Их путь непрост, но он наполнен смыслом и целью.
To nie jest tylko osobista podróż, lecz misja, która dotyczy dobra całego świata.
Это не просто личное путешествие, а миссия, которая касается благополучия всего мира.
Samotność, nie myślcie, że to oznaka słabości.
Одиночество. Не думайте, что это проявление слабости.
To źródło niesamowitej mocy, która pomaga stać się najlepszą wersją siebie i przygotować się na wielkie rzeczy.
Это источник небывалой силы, который помогает вам стать лучшей версией себя, подготовиться к великим делам.
Nie bójcie się być inni, nie bójcie się iść własną drogą, bo macie specjalną misję, a Wszechświat was wspiera na każdym kroku.
Не бойтесь отличаться, не бойтесь идти своим путем, ведь у вас особая миссия, и Вселенная поддерживает вас на каждом шагу.
Doceńcie swoją wyjątkowość, doceniajcie czas spędzony samotnie.
Примите свою уникальность. Цените время, проведенное в одиночестве.
Wykorzystujcie go, aby wzrastać w samopoznaniu. Niech wasze wewnętrzne światło doprowadzi was do prawdy i harmonii.
Используйте его для роста самопознания. Пусть внутренний свет ведет вас к истине и гармонии.
Nie jesteście sami.
Вы не один.
Samotność jest tymczasowa, czekają na was niesamowite odkrycia i znaczące połączenia.
Одиночество – это временно. Вперед ждут удивительные открытия, значимые связи.
Kontynuujcie swoją ścieżkę, wierzcie w swoją siłę, pamiętajcie, że zostaliście wybrani do wielkich rzeczy i niech wasza droga będzie wypełniona głębokim sensem.
Продолжайте идти своим путем. Верьте в свою силу. Помните, что вы избраны для великих дел, и пусть ваш путь будет наполнен глубоким смыслом.